Czego żałuję, że nie wiedziałem o najczarniejszym dniu Lizbony, zanim dowiedziałem się o trzęsieniu ziemi z 1755 roku. Lizbona, 1755, tętniące życiem miasto, pełne zgiełku. Ulice ożywiały się kupcami, handlarzami i rodzinami. Ale potem, o 9:40 rano 1 listopada, nadeszła katastrofa. Ziemia zatrzęsła się gwałtownie, budynki runęły w pył. Sama ziemia zdawała się ryczeć. Gdy początkowy wstrząs ustąpił, morze zaczęło się cofać, odsłaniając dno oceanu. Ludzie stali w osłupieniu, nieświadomi terroru, który miał się rozpętać. Potworna fala, tsunami, uderzyła w brzeg, zmiatając wszystko na swojej drodze. Lizbona, 1755, dzień, w którym morze przyniosło śmierć. Obserwuj, polub i skomentuj, jeśli chcesz odkryć więcej mrocznych opowieści z historii.